Cześć kochani, dzień dobry, witajcie na kanale Kawa Najpierw. Po dłuższej przerwie wracam i mam nadzieję zmotywować Was do posprzątania Waszej przestrzeni. Wiosna już w pełni, drzewka zaczynają być coraz bardziej zielone. Mam pokój na dole, który wcześniej był biurem, potem był takim miejscem, gdzie moje dzieciaki miały komputery. I potem komputery, jak już, podro- jak już dzieciaki podrosły, zabrały komputery do siebie na górę i tutaj jest taki pokój gościnny, ale że rzadko kiedy kto u nas śpi, dlatego postanowiłam zrobić sobie tutaj takie swoje biuro, gdzie mogę zamknąć drzwi i nie wkurzam się, że ktoś mi przeszkadza, bo kto ze mną jest od dłuższego czasu, to wie, że miałam swoje stanowisko komputerowe na górze, na takiej otwartej przestrzeni, także będę miała teraz swoje zamknięte biuro. Wszystkie kwiatki, które były w tym pokoju i gdzieś tam obok, biorę pod prysznic, spryskuję dokładnie taką letnią wodą. Rośliny wtedy są takie odżywione, także serdecznie polecam Wam przynajmniej dwa razy w miesiącu taki prysznic roślinkom sprawić. Gdy pokój już jest omieciony z kurzu, są umyte okna, zdejmuję jeszcze jakieś tam zaległe lampki, także mogłam się już tutaj wprowadzić ze swoim komputerem. Mam nadzieję, że też uda Wam się jakąś część mieszkania, domu ogarnąć dzisiaj. I przechodzimy już do łazienki. Ktoś już na jednej rolce mojej zauważył, że mam nową łazienkę. Tak, udało się. Powiem Wam, że jeżeli ściągamy wodę ściągaczką z szyby czy z lustra, to potem utrzymanie czystości w takiej łazience to są tylko dwie minuty dziennie. Naprawdę, bardzo łatwo wszystko schodzi, nie trzeba niczego szorować, ale wiadomo, od czasu do czasu trzeba użyć jakichś tam płynów, także najczęściej używam Ludwika. I do szyb, i do łazienki. Zoflora jest takim płynem dezynfekującym, co serdecznie polecam gdzieś tam w okolicy toalety. Miotełkę Swiffer polecam i do kaloryfera, i do obrazów, jeżeli macie. Bardzo fajnie zbiera kurz. Jeśli chodzi o tę półeczkę na płyny, nic się z nią nie dzieje, mimo tego, że tutaj na nagraniu widać bardzo mocne takie zacieki, to w rzeczywistości nie są one aż tak widoczne, także nie ma się co przerażać.
I give you that feeling. Go hot, but the room is freezing. I, I'll be the reason that, that you might fall in love. Oh, yeah. One look is just enough. So hold me in your arms and call me in the morning. Don't let anything stop you, babe. Oh, tell me all your secrets. You know that I'll keep them with me. Feels like you're up in space. I'm in the Milky Way while you're down on Earth. You look up to me. Do you know my worth? Every day you say that I'm a star, but oh, I'm bigger. I'm like the Milky Way, the, the Milky Way, Milky Way. You give me them heart eyes, you know how I look in the nightlight. Ooh, loving my star sign. I, I know I'm what you want. Uh, yeah. So come give it a shot. I'm in the Milky Way while you're down on Earth. You look up to me. Do you know my worth? Every day you say that I'm a star, but oh, I'm bigger. I'm like the Milky Way, the, the Milky Way. I'm in the Milky Way while you're down on Earth. You look up to me. Do you know my worth? Every day you say that I'm a star, but oh, I'm bigger. I'm like the Milky Way, the, the Milky Way, Milky Way. Hold me in your arms and call me in the morning. Don't let anything stop you, babe. Oh, tell me all your secrets. You know that I'll keep them with me. Feels like you're up in space. I'm in the Milky Way while you're down on Earth. You look up to me. Do you know my worth? Every day you say that I'm a star, but oh, I'm bigger. I'm like the Milky Way, the, the Milky Way. I'm in the Milky Way.
I tak łazienka prezentuje się już po sprzątaniu. Na ogół sprzątanie trwa tutaj naprawdę nie dłużej niż pięć minut, standardowo dwie minutki. Natomiast dłuższe sprzątanie troszeczkę dłużej, ale to już jest kwestia użycia płynów, preparatów i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję za obecność w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że udało mi się Was zmotywować do ruszenia się z miejsca i do posprzątania czegoś w Waszym domu. Serdecznie Wam dziękuję i pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia niebawem. Pa!
See this night I choose to forget all your trouble.
Mm, I know everybody got things on their mind now, but this time can make it forget uh. I get the shy, you get the drink up. If you got my, I make we link up. Me, I come for party, uh. Me, I come for party. Uh. All night I dey sip, I dey smoke, I dey drink or something. See this night in my phone is on silence, I don't wanna hear nothing. Nothing, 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 nothing like that. Got this night I choose to forget my trouble for life. Uh.